Bonjour!
I might just bite your lip. I see you talking, talking. Your hands are talking, talking. I love the money, money. I'm dripping, dripping gold. I like to disco, baby. You wanna kiss now, baby? Oh, fuck, oh, fuck you. You're just to kill me, kill me. So if I die tonight, at least you thrill me, thrill me.
Witam, wa witam was, moi drodzy, tutaj Agro Zagórze, rozpoczynamy sezon dwa tysiące dwudziesty drugi, kultywatorujemy pod mieszankę, ale tak w czas akurat wyszło, pogoda pozwala, warunki też, nie jest mokro, robimy, bo trzeba jeszcze raz orać. Oczywiście będzie orka na dwa zestawy, w następnym oczywiście odcinku, więc łapkujcie, subskrybujcie, jeżeli chcecie to zobaczyć. I jedziemy pięknie, disco polo gra i robota idzie, panowie. Jedziemy robić!
Come on, boy, you got the dream on.
Znowu ktoś mnie podgląda, lekko skrobie do drzwi. Strasznym okiem cyklopa radzi gromi i drwi. Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co
No to tak, robimy sobie dwójeczka, gdzieś tysiąc osiemset obrotów, wystarcza mu kultywator yy, dwa siedemdziesiąt, do tego wał strunowy, fajnie robi robotę. Perzu jest dużo, no ale cóż, jak to po ugorze, jakoś go wydupimy. Jak widzicie, trochę Zetor zmienił się, błotniczki dostał, hamulce zostały zrobione, elektryka, podnośnik, łańcuchy zostały założone, poszerzony został, więc trochę roboty my zrobili, za co serdecznie dziękuję Sylwkowi za pomoc i za to, że mi to zrobił. I teraz mogę spokojnie robić traktorem, nie bojąc się, że coś się zepsuje. I tak jak mówię, orka w następnym odcinku na dwa zestawy. Sylwek przyjedzie, oczywiście swoim, ja moim, pługi trójki i będziemy łatać. Pola dochodzi z rokiem na rok, powiększamy areały i się robi na tej gospodarce. Jakoś pomału do przodu. Żeby no pogoda była i Pan Bóg dał, to byle do żniw i żeby co zebrać. I jedziemy o ogień. Muzyczka gra, radyjko. I jedziemy.
Hooray, hooray, it's a holly holiday. What a world of fun for everyone. Holly holiday, hooray, hooray.
To już nawet to wyszło. Pod orkę jest wyrównane w miarę możliwości. I na następnym odcinku orka, dwa zestawy, siedem, sześć dwa jedenaście Zetor i siedem dwa czterdzieści pięć. Do następnego.